Czasami patrzę sobie na tego War Thundera i się zastanawiam, dlaczego ta woda wygląda tak paskudnie i później mi rozwala bitrate na filmach. Witam w kolejnym materiale, z tej strony Turteł z kanału Turteł. Dzisiaj sobie zagramy tryb pływaki, gdzie można grać samolotami z pływakami. I przez to, że popełniłem jeden wielki błąd, zapytałem się was na moim Discordzie Turtlisko, jaką nacją zagrać, no to niestety muszę zagrać Niemcami. Jeżeli chcecie częściej mi uprzykrzać życie, no to zapraszam na mojego Discorda, link w opisie. Sam sobie tryb pływaki jest dostępny tylko przez weekend, jak nagrywam ten filmik, przez dwa dni po wydaniu tego filmu. Można grać pływakami samymi i, i co, i nawet nie ma nagród żadnych, ale ktoś i tak nabił milion srebrnych lwów już na tym trybie. Po prostu przejdźmy, zagrajmy sobie chociaż jeden meczek. Szkoda, że to jest tryb zręcznościowy. Dobra, najpierw zagrajmy sobie tym dużym H E S sto piętnaście. Od razu powiem, że wiem, że to nie jest nowy tryb gry, ale też w niego nigdy nie grałem. A, bomby mogą się przydać, bo na punktach kontrolnych są okręty. Czy te okręty biją każdego? To wygląda na to, że te okręty są w tak zwanym trzecim teamie, teamie zero, chociaż nie wiem, jak to tutaj ogarnęli programistycznie i ludzie już się team killują. To nieźle. Czekam, aż ktoś zacznie, nie wiem, o, kamikadze w innych robić. Co ty odwalasz? Co ty odwalasz, gałganie? O! No i już widać, jeden gałgan próbuje team killować drugiego. Dobrze, chłop tej Katalince na, na czas ogarnął się i nie dał się gałganowi. I C V Sioru Shop. Fajnie, że nawet okręty nie mają nazw kodowych w plikach gry i jakieś brakujące nazwy ich niszczą. Dobra, zrzućmy bombę na przykład na ciężki krążownik. Dwie te bomby dwieście pięćdziesiąt kilogramów. A tak, bo to jeszcze... Gdzie ty lecisz, Katalino? Że mamy rozwalać te cele naziemne? Nie wiem. Zobaczmy. Bo to są stare modele okrętów. Jakby to były nowe modele okrętów, to by nas szybko rozpierniczyły. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośna. Może ją trochę ściszę. Spróbujmy jakiegoś innego gracza upolować. W ogóle co ja mam na tym samolocie za działka? Czy ja mam tylko... Nie, mam przednie i tylne działka. Spróbujmy jakiegoś, nie wiem, tutaj Japończyka upolować albo Arado. Dlaczego ten efekt wody jest tak głośny? W ogóle napiszcie w komentarzach, czy takie filmiki z customowych trybów gry dawanych przez Gaijina są ciekawe. Chociaż już chyba nie pierwszy taki filmik, chyba raz nagrywałem filmik o awatarze w War Thunder, więc nie wiem, może to będzie jakaś miniseria na kanale. Po prostu jak gaijin będzie dawał takie dziwne tryby gry. O Boże, to jest Abek i to jest celownik. Nawet nie wiedziałem, że ten samolot ma własny celownik. Py, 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 py w Katalinkę. Dobra, dobijmy tą Katalinę, bo to trochę wstyd. Dobra, rozerwała się. Gdzie ale... O nie, druga Katalina mnie goni. Halo. Z mordką jeszcze. Masz na za swoje.
Ogólnie widzowie, tak z informacji parafialnych na kanale chciałbym powiedzieć, że ostatnio mnie trzepie, bo od czterech pięciu dni, jak to oglądacie, nie mam internetu na tyle stabilnego, na tyle szybkiego, żeby móc streamować, a ja bym chciał strasznie streamować i w ogóle amunicji do działka nie mam. Dawaj mi tą amunicję do działka. Dziwnie się gra beki. Ciekawe jak się by ten... Szkoda, że nie ma wyboru pomiędzy trybami gry, ale w sumie też tak mało osób gra w ten tryb gry, że, że w sumie nawet lepiej. Zobaczyłbym ten tryb gry na, nie wiem, <laughs> symulacji na przykład. Albo na realistyku. Szkoda, że to jest A B. Ale pewnie jakby były nagrody. W ogóle... Czek. Widzieliście to? W ciągu par sekundy ten okręt się przewrócił, chociaż to kwestia tego, że pewnie w render wleciałem tego okrętu. Ale w ogóle zapomniałem, że w tym trybie chodzi o to, że latamy pływakami, bo musimy przejmować punkty kontrolne za pomocą lądowania. Yy, w ogóle dziwi mnie, że na A B K jest nadal tryb gry, gdzie trzeba lądować. Dziwniej pamiętam się grywało w tego trybu gry, bo jak się grało w czwórkę, ten tryb gry na arcade'zie w lądowanie na lotniskach, to lądowanie lotnisko to wręcz było czasem kamikadze. No ale trzeba było to robić, żeby wygrać bitwę i robić na przykład rozkazy. Czy to leci trup, czy to... O, trup chyba. Dziwnie wyglądają te przewrócone sztucznie okręty. Widać, że to są stare okręty i takie trochę, nawet bym powiedział, scenicznie, skryptowo przerzuca. Ja mam nadzieję, że mnie nie rozwali ten Brytyjczyk. Dobra. Niemieckie dwudziestki robią robotę nad, z tym Sutherlandem, tylko zaraz mnie zyska... Ty, kto mnie bije? Kto mnie bije w pływaki? O Boże, ogon mam. Widzowie, ratuj... Pomocy. To nie jest stream, sami widzowie możecie pomóc. No i zamieniłem się... O, naprawili błąd w ogóle z tym samolotem. Kiedyś jak ten samolot stracił pływaki, to mu paliwo... nie tracił paliwa. Więc... no i zdechłem.